Hej, hej, tylko jedno słowo tobie chcę przekazać.
Proszę cię.
Hej, tylko jedno jedyne, tylko jedyne, hej, tylko to jedyne słowo. I teraz ty powinnaś wyskakiwać. Hej, tylko jedno słowo chcę tobie przekazać, które ma dla mnie znaczenie. Hej, tylko to jedyne słowo, które ma dla mnie znaczenie. Tylko to jedyne słowo, które ma dla mnie znaczenie. Hej, to jedyne słowo dla mnie jest bardzo ważne.
To jedyne słowo, którym to jest. To jest to, zostaw proszę cię suba.
Nie.
Ej, proszę zostaw lajka, bo cię inaczej zbanuję. Hej, zostaw suba lajka, bo cię dzisiaj zbanuję. Jeśli nie zostawisz, jeśli nie zostawisz, to cię zbanuję. Ej,
Bo to było jedno słowo, które chciałem ci przekazać. Hej, i może być to jedyne słowo, które zostawić pod tym, pod tym materiałem, mater, materiałem, które będzie najlepsze, które będzie fajne.
fajne, fajne.